Szczęść Boże, Agnieszka Kowalek, witam serdecznie i zapraszam na informacje dnia. Trwają Światowe Dni Młodzieży. Rano Ojciec Święty Franciszek odwiedzi Uniwersytet Katolicki w Lizbonie. Głównym punktem dzisiejszego programu będzie wieczorne spotkanie z uczestnikami wydarzenia w Parku Edwarda siódmego. Papież w Portugalii przebywa od wczoraj, a pierwszy dzień spotkania Franciszka z młodzieżą podsumowuje ojciec Grzegorz Woś.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Pierwszy dzień wizyty Ojca Świętego Franciszka w Portugalii za nami. Oczywiście papież przybywa przede wszystkim na trzydzieste siódme Światowe Dni Młodzieży, które tutaj zwołał i na które tutaj właśnie do Portugalii, do Lizbony zaprosił młodzież z całego świata. Dzień bardzo obfitujący w wydarzenia, spotkania i ważne słowa, które padły. Najpierw przywitanie na lotnisku w Lizbonie, następnie krótkie prywatne spotkanie z prezydentem Portugalii, następnie spotkanie z przedstawicielami społeczeństwa, z przedstawicielami władz, z przedstawicielami korpusu dyplomatycznego. To spotkanie ważne ze względu na to, że padły słowa pierwszego przemówienia Ojca Świętego Franciszka, skierowane właśnie do Portugalczyków, może nade wszystko do rządzących, do stanowiących prawo. Warto nadmienić, że Ojciec Święty wspomniał, że to właśnie tutaj w Portugalii, w Lizbonie był podpisany traktat lizboński w roku dwa tysiące siódmym, reformujący Unię Europejską. Z perspektywy czasu Ojciec Święty stwierdził, że to, co wydarzyło się od podpisania tego traktatu, nie do końca koresponduje z tym, o czym myśleli ojcowie założyciele Unii Europejskiej. Drugą kwestią, którą Ojciec Święty podjął, było przede wszystkim zwrócenie uwagi na wartość życia. W Portugalii od maja tego roku jest legalna eutanazja. Ojciec Święty z wielką odwagą i z też determinacją zwrócił się do rządzących, mówiąc, że to nie jest dobre rozwiązanie, że eutanazja to tylko fikcyjna pomoc temu, który cierpi, a tak naprawdę coś bardzo strasznego, wręcz zbrodnia. Następnie Ojciec Święty spotkał się z panem premierem, a także z przewodniczącym portugalskiego jednoizbowego parlamentu. Ostatnim punktem pierwszego dnia wizyty Ojca Świętego Franciszka w Portugalii były nieszpory w Dawnym klasztorze Hieronimitów Ojciec Święty sprawował nieszpory i modlił się wraz z przedstawicielami episkopatu, z kapłanami, siostrami zakonnymi, diakonami, osobami konsekrowanymi, a także współpracownikami duszpasterskimi. I również ważne słowa otuchy, zachęty, ale też słowa wymagające. Ojciec Święty zwrócił uwagę na Ewangelię, która dotyczyła spotkania Jezusa Chrystusa z rybakami nad Jeziorem Galilejskim, o znużeniu, które może przyjść również w posłudze duszpasterskiej, w życiu kapłańskim i zakonnym, i o sposobach wyjścia z tego znużenia. Ojciec Święty mówił, wskazując na takie trzy punkty. Przede wszystkim na spotkanie z drugim człowiekiem, czyli taką duszpasterską współpracę. Nikt w pojedynkę nie może świata zbawić, nie może ewangelizować. Druga kwestia to przede wszystkim łowienie ludzi. To ten połów, do którego Pan Jezus zachęcał rybaków i do którego też Ojciec Święty zachęca duchowieństwo, zachęca przedstawicieli życia konsekrowanego w Portugalii. I trzeci taki element to zachęta do wypłynięcia na głębie, do tego, by raz jeszcze te sieci zarzucić, by nie schować ich wyczyszczonych do szafy, do magazynu, ale by z radością wypłynąć na głębie. To tak w skrócie to, co dziś wydarzyło się tutaj w Lizbonie. Kolejne dni też będą obfitowały w ważne wydarzenia, w ważne słowa. No przede wszystkim to, co będzie miało miejsce w czwartkowy wieczór. Spotkanie, pierwsze takie duże, oficjalne spotkanie Ojca Świętego wraz z młodzieżą przybyłą na trzydzieste siódme Światowe Dni Młodzieży.
Premier Mateusz Morawiecki odbędzie dziś pilne spotkanie z prezydentem Litwy Gitanasem Nausedą na Przesmyku Suwalskim. To odpowiedź na prowokacje reżimu Łukaszenki związane między innymi z obecnością tak zwanej Grupy Wagnera na Białorusi.
Polska jest dziś przedmiotem prowokacji i hybrydowych ataków ze strony Białorusi i Rosji. Presja na naszą wschodnią granicę trwa już od dwóch lat. Tylko w tym roku miało miejsce szesnaście tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy. Kilka dni temu ostrzegałem przed możliwymi prowokacjami ze strony grupy Wagnera, mówi premier Mateusz Morawiecki.
I jak się okazuje, nie musieliśmy długo na nie czekać. Dokładnie tak się dzieje.
Eskalowanie napięcia to także kolejny dzisiejszy komunikat, czyli organizowanie ćwiczeń wojskowych rosyjskiej marynarki na Morzu Bałtyckim.
Premier powiedział również, że podobnych prowokacji będzie jeszcze więcej, będą wymierzone w tworzenie zamieszania w Polsce i w innych krajach NATO naszego regionu. Dzisiejsze spotkanie polskiego premiera Mateusza Morawieckiego z prezydentem Litwy Gitanasem Nausedą na Przesmyku Suwalskim to dowód współpracy Polski i Litwy w obliczu zagrożeń i prowokacji.
W sprawie grupy Wagnera i innych hybrydowych działań naszych przeciwników pozostajemy w stałym kontakcie z naszymi sojusznikami z NATO, ze Stanami Zjednoczonymi, z Wielką Brytanią i z innymi. Ta współpraca obejmuje przede wszystkim wymianę danych wywiadowczych i wspólne obserwowanie działań na Białorusi.
Mateusz Morawiecki dodał, że Polska wzmacnia obronę granic i nie pozwoli na prowokacje. Musimy mieć świadomość, na co liczą nasi wrogowie i przeciwnicy. Dodatkowe służby w pobliżu granicy z Białorusią przebywają już od dwóch lat. To żołnierze i funkcjonariusze, których zadaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa terenów przygranicznych.
W Szczecinie zostanie dziś zburzony pomnik propagandowy. To ostatni taki obiekt w mieście, mówił prezes Instytutu Pamięci Narodowej doktor Karol Nawrocki. Pomnik poświęcony poległym w walce o wyzwolenie stanął w centrum dzielnicy Dąbie w Szczecinie z inicjatywy komunistów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Monument jest poświęcony sowieckim żołnierzom, a także wspomagających ich berlingowców w oswobodzenie Pomorza Zachodniego. Prezes I P N u doktor Karol Nawrocki zwrócił uwagę, że określenie działań sowieckich na ziemiach polskich mianem wyzwolenia jest całkowicie nieprawdziwe i sprzeczne z ustaleniami historyków. W ubiegłym roku Rada Miasta Szczecina przyjęła uchwałę, zgodnie z którą pomnik ma zostać usunięty. Pojawiają się głosy, że w miejscu miałby stanąć pomnik generała Władysława Andersa, bo to właśnie wielu jego żołnierzy po wojnie zamieszkiwało Szczecin i okolice. Zdekomunizowany dziś pomnik w Szczecinie to ostatni taki obiekt propagandowy w tym mieście. Na Pomorzu Zachodnim wciąż znajdują się obiekty propagandy komunistycznej. Jednak powinny one zostać usunięte zgodnie z obowiązującą od dwa tysiące szesnastego roku ustawą. Rosjanie nie ustają w atakach lotniczych wymierzonych w Ukrainę. Teraz zmieniają taktykę nalotów. W ostatnim czasie uderzenia przeprowadzili jednocześnie z trzech kierunków. Do tej pory było to z jednego lub dwóch. Prezydent Ukrainy ma nadzieję, że światowy szczyt pokoju odbędzie się jesienią. Dzisiejszy nocny alarm lotniczy w Kijowie był już osiemset dwudziestym alarmem lotniczym w stolicy od początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Trwał on trzy godziny. Obrona powietrzna Ukrainy zestrzeliła około osiemnastu dronów atakujących Kijów. Nie ma informacji o ofiarach. Rzecznik ukraińskich sił powietrznych, pułkownik Jurij Ihnat, przekazał, że Rosjanie z wtorku na środę, atakując Izmaił w obwodzie odeskim i Kijów przy użyciu dronów kamikadze, zmieniły taktykę nalotów. Ostatnie z uderzeń zostało przeprowadzone jednocześnie z trzech kierunków. Do tej pory Rosjanie wykorzystywali jedną lub dwie lokalizacje.
Zniszczony został silos zbożowy w Izmaile. Prezydent Wołodymyr Zełenski, odnosząc się do ataków Rosjan na infrastrukturę portową, mówił, że pokazały one, iż Moskwa zamierza wywołać globalną katastrofę.
Зараз для російської держави це битва не лише проти нашої свободи і не лише проти нашої держави.
Teraz dla państwa rosyjskiego nie jest to tylko walka przeciwko naszej wolności lub tylko przeciwko naszemu krajowi.
Москва веде битву за глобальну катастрофу. Цим божевільним потрібно, щоб продовольчий ринок світу розвалився.
Moskwa toczy bitwę o globalną katastrofę. Ci szaleńcy chcą upadku światowego rynku żywnościowego.
Ці нові кризи їм потрібні, їм потрібні збої в постачанні.
Potrzebują kryzysów cenowych, potrzebują zakłóceń w dostawach.
Хтось там у них думає, що зможе на цьому заробити.
Ktoś tam myśli, że mogą na tym zyskać, ktoś w Moskwie ma nadzieję, że coś zyska.
Хтось там в Москві сподівається, що нібито щось собі виторгує.
To są bardzo niebezpieczne nadzieje.
Prezydent Ukrainy wyraził nadzieję, że na jesieni odbędzie się światowy szczyt pokoju, a nadchodzące rozmowy w Arabii Saudyjskiej będą krokiem w tym kierunku.
Вже друга зустріч, в ній візьмуть участь майже сорок держав.
To już drugie spotkanie, w którym weźmie udział prawie czterdzieści krajów.
Перша зустріч була, ви знаєте, в Данії, в Копенгагені.
Pierwsze spotkanie odbyło się w Kopenhadze w Danii.
Третім кроком буде організація саміту, глобального саміту миру.
Trzecim krokiem będzie organizacja Światowego Szczytu Pokoju. Pracujemy nad tym, aby odbył się jesienią tego roku, na szczycie, który wymaga obecności większości świata i na którym większość świata mogłaby być obecna, przedstawiciele północy i południa, wschodu i zachodu.
Працюємо над тим, щоб це відбулося цієї осені, на якому, на саміті якому потрібна і може бути світова більшість, представники півночі і півдня, сходу, заходу.
Jesień jest już niedaleko, ale jest jeszcze czas, aby przygotować się do szczytu i zaangażować większość krajów świata.
Осінь вже дуже-дуже скоро, але ще є час на підготовку саміту та залучення більшості країн світу.
Według ostatnich danych Rosja zwiększa na Morzu Czarnym liczbę okrętów zdolnych do przenoszenia rakiet.
Wróg ponownie zwiększa obecność środków przenoszenia rakiet na Morzu Czarnym. Okręty podwodne i nadwodne przenoszące rakiety są sukcesywnie wprowadzane do służby bojowej. Poziom zagrożenia rakietowego jest obecnie bardzo wysoki.
Poinformowało dowództwo operacyjne Południe Ukraińskich Sił Zbrojnych. Tamtejsze służby apelują, by po ogłoszeniu alarmu przeciwlotniczego mieszkańcy natychmiast udawali się do schronów. Ministerstwo Cyfryzacji ostrzega przed niebezpiecznymi aplikacjami, które stanowią duże zagrożenie dla naszych danych.
Ministerstwo Cyfryzacji alarmuje przed dwiema aplikacjami na smartfony, Barbie Selfie i Barbie Me, które po zrobieniu zdjęcia pokazują, jak wyglądalibyśmy jako lalka Barbie lub Ken. Aplikacja masowo zbiera dane internautów.
W sieci dostępne są dwie aplikacje, Barbie Selfie kropka i i Barbie kropka me. Obie stanowią duże zagrożenie dla naszych danych. Akceptując politykę prywatności usługi Barbie Selfie kropka i dajemy dostęp do kamery smartfona, historii płatności, historii lokalizacji G P S, danych rejestracyjnych, dokładnych danych technicznych smartfona, danych o zaangażowaniu użytkownika w mediach społecznościowych, informacji o interakcjach z innymi usługami, danych z ankiet i konkursów.
Aplikacja nie spełnia standardów Unii Europejskiej o ochronie danych osobowych. Nie wiadomo, jakie i w jakim celu informacje zostają przejmowane i wykorzystywane.
I na teraz to wszystko. Ponownie zapraszam o godzinie dziesiątej. Miłego czwartku, do zobaczenia.